Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś chciałbym Wam pokazać grę, która w moim przypadku na Commodore 64 była największym zjadaczem czasu. Myślałem, że dzisiejszy filmik nagram przy użyciu takiego oto urządzenia, które ostatnio sobie kupiłem. Jest to taki bardzo prosty, tani graber, który możecie zobaczyć też na filmikach MGR-a. On taki sobie kupił. Ostatnio widziałem, że prezentował jakieś tam odcinki przy jego użyciu. Niemniej jednak ja chyba nie mam do niego szczęścia, ponieważ no mam problem z tym graberem. To znaczy graber działa, ale jest problem z nagrywaniem obrazu. Jeśli chodzi o C64, to w ogóle nie mogę tego obrazu złapać. Jakieś tam stop klatki mi tylko przebijają, płynnego obrazu nie mogę złapać. Na Amidze no niby obraz przechwytuję, ale mam z kolei problem z przechwyceniem dźwięku przy pomocy programu OBS. Przy użyciu programu, który jest dostarczony, tego grabera przechwytuje dźwięk, ale tam z kolei strasznie duże pliki się nagrywają, więc no tak czy owak nie bardzo mi to na razie działa. Będę może próbował kiedyś, jak będę miał więcej czasu. Natomiast dziś starą metodą, bez użycia grabera, chciałbym Wam pokazać grę. Grę, która, jak mówię, była wielkim zjadaczem czasu. Chyba najwięcej czasu przy niej spędziłem, jeśli chodzi o komputer Commodore. A pokazuję Wam dlatego, że ostatnio dowiedziałem się, że ktoś ją przetłumaczył. To znaczy ta gra, może już widzicie, nazywa się Vermeer, jest to gra handlowo-strategiczna. Natomiast tu, jak widać na ekranie, jest podpisana Vermeer English, czyli jest to wersja po angielsku. W czasie, gdy ja w nią grałem, była dostępna tylko wersja niemiecka, co oczywiście no, było pewnym problemem. Co prawda same komendy w grze można dość szybko opanować, natomiast całą historię, całą fabułę gry ogarnąć jest może trochę trudniej. Dobra, ale no teraz już mamy wersję angielską i chciałbym ją właśnie teraz wypróbować. Informację o tym, że jest wersja angielska, znalazłem w którymś z numerze, zdaje się, Komody, już chyba nieistniejącego pisma. No i poszukałem tej wersji, faktycznie jest dostępna, ściągnąłem, nagrałem, no i chciałbym sobie w nią zagrać. Dobrze, poczekajmy chwilę, aż się wgra. Mam nadzieję, że nie za długo. Grę już, no powiem szczerze, no wypróbowałem, faktycznie jest po angielsku. Dobra, zresztą tu na pierwszym ekranie już widzimy Vermeer English.
Dobra, no i tutaj 16-stronicowy opis fabuły tej gry, jak widzicie. Gra rozpoczyna się w roku w Sylwestra 1917, a więc zaczynamy od roku 1918, po zakończeniu I wojny światowej, w zasadzie no jeszcze nie całkiem po zakończeniu, no ale w tym roku, w którym kończy się pierwsza wojna światowa i mamy odzyskać kolekcję Waltera von Grunschilda, no, która gdzieś w czasie wojny przepadła. I będziemy właśnie, naszym zadaniem będzie właśnie wykupić obrazy, a w szczególności właśnie obrazy tytułowego Vermeera. No nie będziemy oczywiście 16 stron czytać. Idziemy dalej. W tej wersji niemieckiej, w którą ja grałem, nawet nie wiem, czy ta historia gdzieś tam była zapisana, na pewno jej nie czytałem, nie wiedziałem, o co do końca chodzi. No wiedziałem, że trzeba kupować obrazy, ale to chyba wszystko, co mi było na ten temat wiadome. Dobra, ta wersja, można powiedzieć, jest skrakowana, czyli od razu możemy przejść do końca gry, czyli do końcowego ekranu i zobaczyć, co się dzieje, jak wygramy. Natomiast no, jest tu też napisane, że nie ma powrotu. Jedynym sposobem na powrót przy obejrzeniu tego końcowego ekranu jest wgranie gry na nowo, więc na razie nie będziemy może jej oglądać. No i co? Zaraz nam się powinna gra wczytać. Od razu to, co widzę w porównaniu z wersją poprzednią, nie kontynuujemy gry, tylko gramy na nowo. I co? A jednak tym joystickiem. Dziwne. Dobra. No. No nie ma kilku ustawień, które w wersji niemieckiej były. A mianowicie tam się na przykład ustawiało datę urodzenia i na każde urodziny dostawało się prezent w postaci pieniędzy. Oczywiście tu tego nie ma. No i widzimy grudzień 1917, podsumowanie giełdy, ceny rzeczy, które możemy uprawiać na plantacji, inflacja w ostatnim miesiącu, inflacja ogólna, cena dolara. No i dobra, z taką informacją startujemy. Jesteśmy w Londynie, to też zmiana w stosunku do wersji niemieckiej, tam startowaliśmy z Berlina. No i widzimy, następna aukcja jest w Lizbonie 13 stycznia. Mamy na starcie 50 tysięcy M, a więc tu się waluta nie zmieniła, czyli to marki mamy dostępne. No i co możemy zrobić? No pierwsze, co możemy odwiedzić, to jest bank. No i w tym banku możemy sobie różne rzeczy kupić. Możemy wziąć kredyt, możemy kupić dolary, a może trochę kupimy. 4,14 marki. Buy, open, no save na razie z dolarami pusty. Kupimy powiedzmy tych dolarów, no ile? Z 1000.
A może jeszcze z 1000. Dobra, to mamy 2000 dolarów. Możemy też kupować akcje, przepraszam, tak jakby linii chyba morskich. Kupmy sobie coś może. Kupimy Royal. 103 dolary, 1000. O, nie mam tyle pieniędzy. <laughs> Dobra, buy. Royal. Kupimy na początek 100. Dobra. No i co? W ten sposób możemy pomnażać pieniądze, ale nie jest to jedyny sposób. Tutaj będzie dostępna nasza kolekcja. Na razie nie mamy nic. Możemy zobaczyć informacje o aukcjach. 13 stycznia w Lizbonie można kupić Vermeera, więc zaraz się tam udamy. Mark, czyli rynek. Tutaj widzimy, ile ewentualnie mamy, posiadamy kawy, tabaku, herbaty, kakao. No i ewentualnie jakieś tam okresy dates, gdzie mamy coś dostarczyć. W tej chwili no nie mamy takich miejsc, nie mamy żadnych kontraktów na dostarczenie, zresztą nie posiadamy żadnej ziemi. Dobra, no więc wybierzmy się może do tej Lizbony na początek, czyli jedziemy do Lizbony. 197 marek nas to kosztowało. Zobaczymy, czy zdążymy na 13. Jedziemy sobie pociągiem. Jesteśmy 5. No dobra. Więc czeka nas jeszcze 8 dni oczekiwania. No więc sobie tutaj zostaniemy. Jest opcja stay. W starej wersji chyba nie było czegoś takiego. Trzeba było po prostu wybrać miasto, w którym jesteśmy i wtedy dopiero wybrać ilość dni, w którym będziemy to czekać. Natomiast tu można kliknąć na stay. 8 dni. Pyk. No i dobra. No i 8 stycznia 1918 prezydent Wilson ogłosił swoje 14 punktów dotyczących porządku po wojnie jakby, tak? A więc tutaj jest to gra, która też wprowadzona jest w pewne historyczne fakty związane Uprose, jakieś zamieszki w Gwatemali. Dobra, mamy 13, możemy iść na aukcję. Idziemy na aukcję. A, nie powiedziałem, naszym przeciwnikiem w grze jest Vico Vermeer, który nie dość, że próbuje podkupić te obrazy, które my chcemy kupić, to jeszcze je fałszuje. Możemy mieć czasem pecha i kupić jego falsyfikat. Dobra, wchodzimy na aukcję. No dobra.
Dobra, a więc Vermeer goes to Jasonek, czyli kupiłem obraz. Więc teraz jak go kupiłem, mogę się udać do mojej kolekcji. No więc mam jeden jakby niesklasyfikowany obraz. Mogę sprawdzić, czy jest on prawdziwy. No i proszę, mamy prawdziwy obraz. Mogę go sobie zaklasyfikować do odpowiedniej kategorii. Widzimy Vermeer. No dobrze, pokazałem Wam na początek, jak kupić obraz, ale pokazałem Wam również, jak nie należy tej gry zaczynać. Dobra, musiałem zacząć grę od nowa. Przeniosłem się do Stanów Zjednoczonych, gdzie w Richmond i w St. Louis otwarłem plantację. Minął rok, właśnie otworzyłem plantację również w Meksyku, tak trochę na ryzyko. Natomiast to są moje plantacje tutaj w Richmond, a za chwilę w St. Louis. Handluję przede wszystkim tabakiem. W tej chwili mam podpisany kontrakt na 300 tabaku. Dostarczyć to mam transportem do Londynu, jak widzicie, na maj. W tej chwili mamy styczeń, no więc jeszcze trochę czasu mam. Jadę teraz sprawdzić, jak wygląda moja plantacja w St. Louis. No zarabiam dość sporo pieniędzy, no niemniej jednak to życie w Stanach Zjednoczonych ma z punktu widzenia tej gry jeden problem, mianowicie mało aukcji się trochę odbywa tutaj, tylko i wyłącznie w Nowym Jorku mogą się one odbywać. No niestety jest ich mało. Tutaj właśnie dokupuję w St. Louis jakby nowe pole, które zamierzam obsiać tabakiem. No niestety właśnie wysłałem cały tabak, który może bezmyślnie do Nowego Jorku. No więc będę musiał jakby poczekać chwilę, żeby mi tego tabaku trochę uprawili, żebym mógł zasiać pole. Miesiąc zostaje. W międzyczasie w Europie skończyła się wojna. Mamy rok, jak już mówiłem, 1919. Rośnie bardzo szybko inflacja, co oznacza, że prawdopodobnie niedługo nastąpi krach. Widzimy kolejne rewolucje w takich niepewnych miastach, gdzie też można mieć plantację, no ale ryzyko jest duże. Przez ten czas 12 tabaku, tu potrzebuję 15 na to pole. No niestety będę musiał sobie trochę dokupić, tabak to widzicie dość drogi, no ale myślę, że zysk i tak będzie większy. Ziemia niestety też z każdym kolejnym zakupem robi się droższa, więc w Richmond już jest bardzo drogo, w St. Louis też dość drogo, no dlatego ten Meksyk, ale tak jak mówiłem, na pewne ryzyko. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Tutaj wysyłam znowu transport z Richmond. Jak widzicie, potrzebuję 300, mam 157, no ale jeszcze mam trochę czasu. Jak mówiłem, mało aukcji jest, więc przez Nowy Jork planuję jakby wyjazd do Europy. Mam trochę pieniędzy, żeby... O, tutaj właśnie Bruegel trafił do mojej kolekcji, no ale to jest dopiero jakby początek tej kolekcji. Ruszam do Lizbony.
Bardzo szybko nadal inflacja rośnie, no więc krach nieunikniony bardzo szybko. Kolejne jakieś tam zamieszki, konfiskata pól, na szczęście nie moich. Dobrze, więc tutaj spłaciłem kredyt, który miałem. No, decyduję się na sprzedaż jakby pewnej ilości aukcji, pewnej ilości akcji, żeby zarobić, mieć pieniądze na te zakupy, które chcę obrazy kupić, żeby znowu nie skończyć tak jak przy pierwszym rozdaniu w tej grze. Więc pieniądze mi są potrzebne. Mamy 3 kolejne aukcje. Udaję się więc najpierw do Londynu z tej Lizbony. Będę próbował tutaj kupić co tam do kupna jest. No jakąś nagrodę wygrałem. W Londynie Rembrandt licytuje ostro, Wiko mnie tu próbuje przelicytować. Widzicie, kwota ostateczna 92 tysiące marek. Sprawdzimy, czy chociaż oryginalny. No, na szczęście oryginalny. Kolejny obraz do mojej kolekcji. No i teraz jedziemy dalej. Sprawdzamy termin. Jeszcze trochę czasu jest. Więc po Wernera do Paryża. Vermeera, oczywiście ja zawsze Wernera mówiłem, ale to prawidłowo Vermeera, holenderski malarz. Tutaj czekamy trochę w Paryżu. No i właśnie nieszczęsna denominacja 5 do 1, więc tu trochę 373% spadek. No i niestety trochę też straciłem pieniędzy, bo tutaj sprzedałem tę aukcję chyba niepotrzebnie. No ale cóż, spróbujemy teraz coś kupić. Jeszcze tutaj spróbuję sprzedać trochę aukcji. Akcji nie, jednak nie. No jednak wysoka cena, nie licytuje ostatecznie tego Vermeera, żeby nie wpaść w kłopoty. Kupujemy trochę akcji na przyszłość, żeby mieć co sprzedawać, jak ceny wzrosną. No i nie pozostaje na nim nic innego, jak przez któryś z europejskich portów powrócić do Stanów. Niestety taka podróż trwa długo. W międzyczasie, jak widzicie, strajk w Richmond moich pracowników i niestety to spowoduje pewne straty z punktu widzenia kontraktu, który mam podpisany. Nie jest to zbyt korzystna sytuacja, więc się w Richmond na mojej największej plantacji nic nie zebrano przez ten okres, kiedy mnie nie było, aż 64 dni. No patrzymy jeszcze, jak wygląda sytuacja w St. Louis. No tu trochę zebrali, ale to i tak będzie zdecydowanie za mało z punktu widzenia kontraktu, który no lada chwila trzeba wypełnić.
Bierzemy sobie kredyt. Będą nam potrzebne pieniądze. Wysyłamy tabak. Dobra, patrzymy, mam 203, no a 300 muszę mieć. No będę musiał dokupić tego tabaku trochę. Niemniej jednak i tak to będzie dla mnie korzystne, ponieważ kontrakt podpisałem przed krachem na dość wysoką cenę. Natomiast teraz tabak jest tani, więc i tak zyskam, nawet biorąc pod uwagę, że będę musiał go kupić. I to w niemałej ilości, bo 97 sztuk. Ale koniec końców powinienem nieźle na tym zarobić. Dobra. Wysłałem, jadę do Richmond, będę musiał zatrudnić pracowników. No i dobra, kontrakt zamknięty, 272 tysiące zarobione. Po tym wydarzeniu postanowiłem się zwinąć interes ze Stanów Zjednoczonych i udać się do Europy, ponieważ większość aukcji odbywa się jednak tam i tam próbować najpierw otworzyć jakąś plantację, a potem kupować obraz. Ale to już wszystko zobaczycie w odcinku drugim.